Cześć, nazywam się Krystian Nagaba, jestem terapeutą leczenia uzależnień, ale co najważniejsze moim zdaniem, jestem osobą uzależnioną, trzeźwą już sześć lat. Moje uzależnienie rozwijało się od szesnastego roku życia i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym bardziej szczegółowo. I mam nadzieję, że zainspiruje Cię to do podjęcia decyzji, do zrobienia tego kroku. Każda osoba na tym świecie, nieważne z jakiego levelu startuje, może zmienić swoje życie, ale najważniejsze, może wyjść z uzależnienia. Dzisiaj tą historią chciałbym Ci pokazać, co u mnie się zadziało. Bardzo ważnym czynnikiem w moim życiu i bardzo ważnym okresem była śmierć mojego ojca i okres dzieciństwa jest bardzo ważny w naszym życiu, ponieważ on kształtuje naszą osobowość i nasze podejście do życia, do funkcjonowania, do podejmowania decyzji. I ten okres spowodował, że emocjonalnie dostałem bardzo w dupę. Mój ojciec zmarł, jak miałem dziesięć lat na raka i od dziesiątego roku do czternastego, czyli mniej więcej cztery lata, nie pamiętam. Nie pamiętam, co się działo. Nie wiem, jakim kierunku szedłem, nie wiem, jak się uczyłem. Nie, mój mózg prawdopodobnie wymazał to wszystko. Czułem się gorszy ze względu na to, że nie mam ojca. Moja mama musi za nas wszystkich pracować, dbać o nas, też przechodzi swoje jakieś różnego rodzaju emocjonalne sprawy, ponieważ jej kurwa mąż umarł w wieku czterdziestu lat, dwójkę małych dzieci, dziesięć trzynaście lat. Więc to jest tragedia życiowa, która powoduje to, że na pewno ze strony psychologicznej rozwala rodzinę. I w tamtych czasach, w latach dziewięćdziesiątych nie było takich narzędzi, słuchajcie, jak teraz, że możesz sobie iść wszędzie do terapeuty, do psychologów, mają narzędzia, wiedzą co robić, mamy pieniądze można dostawać. Pamiętam, że nasi sąsiedzi nas dokarmiali przez kilka miesięcy, ponieważ proces załatwiania renty po moim ojcu trwał tak tyle czasu. To powodowało to, że moja wartość jeszcze niżej spadała, ponieważ byłem głodny. Nie mogłem sobie kupić spodni nowych, co powoduje to, że znowu niska wartość. Inni mają, ja nie mam. Więc zobaczcie, ta choroba bardzo lubi takie coś. Więc ja nie miałem ojca, który chlał, napierdalał, matki nie miałem, która piła, ale to spowodowało to, że czułem się gorzej. Czułem się możliwie tak samo jak ty. Może czułem się niezaopiekowany, może czułem się, że jestem gorszą osobą niż inni, ponieważ ktoś ma tatę, ktoś ma pieniądze, ktoś może sobie pojechać na wycieczkę szkolną, a ja nie mogę.
Więc od najmłodszego wieku musiałem się nauczyć pracować. Do dzisiaj jestem wdzięczny za to. Zatrzymałem się trochę w tym okresie ze względu na to, że to mnie sformułowało, to mnie zmodelowało. To ma tak samo jak ja, że czuję się gorszy, czuł się niedowartościowany, że nie miał czegoś w dzieciństwie, nie był kochany, nie miał pieniędzy, nie znał ojca lub miał ojca, który stosował przemoc domową. Różne czynniki wpływają na to samo, czyli czuję się gorzej, jest mi źle, nie jestem taki sam jak inni, mam gorszą sytuację. Moja wartość w stosunku do samego siebie jest niska. I nagle w wieku szesnastu lat, piętnastu pamiętam alkohol, pokazuje się substancja, pokazuje się środek, który po zażyciu powoduje, że ja się dobrze czuję. Że nagle to, że mój ojciec nie żyje, nie ma znaczenia. To, że nie mam pieniędzy, nie ma znaczenia. Mój stosunek do samego siebie się diametralnie zmienia. Tylko wystarczy przechylić kieliszek, tylko wystarczy odpalić jointa czy wciągnąć kreskę. I ja się czuję dobrze. Mózg i program oczywiście, co notuje? Że substancja jest jaka? Jest zajebista. Uciekamy od bólu, który był spowodowany doświadczeniem w życiu. Uciekamy od tych problemów, od samego siebie. Uciekamy od samego siebie. To jest słowo klucz. Ponieważ sami z sobą nie potrafimy być, przebywać, akceptować, żyć w symbiozie. I zobaczcie, że ta substancja, od której jesteśmy uzależnieni, powoduje, że jest okej, że jest nam lepiej. No to dlaczego ja nie mam iść w tym kierunku? Dlaczego ja nie mam używać? Dlaczego ja nie mam chodzić gdzieś do znajomych, którzy dają mi tą satysfakcję, że mogę zapalić, oni mnie akceptują, mogę wypić, oni mnie akceptują, czuję się fajnie, nie jest ich problemem, że nie mam pieniędzy, bo sobie jakoś wy, sami wykombinujemy na używkę. Moja wartość w stosunku do samego siebie znowu rośnie. Więc krok po kroku, z weekendu na weekend, nawet w tygodniu, wolałem być wieczorem upalony niż trzeźwy, ponieważ mi było dobrze. Więc jeżeli ktoś mi robi dobrze, ja chcę iść w tym kierunku. W wieku dwudziestu jeden lat wyjechałem za granicę do Anglii, gdzie tam jeszcze nie byłem uzależniony, lubiałem substancje, mogłem pracować, nie było to codziennie, ale w Anglii zatrudniłem się w knajpie, więc no jeżeli zatrudniłem się w knajpie, no to wiadomo, że tam dostęp do alkoholu jest bardzo prosty i darmowy, więc tam przez kilka lat, pięć dokładnie, choroba bardzo się fajnie rozwijała. Do tego weekendowe ćpanie. Lubiałem substancje, ponieważ po nich dobrze się czułem. I miałem dobry seks, i miałem lepszą gadkę, i miałem fajne samopoczucie, i mi było dobrze.
Ale nie wiedziałem, że tak naprawdę oszukiwałem siebie. Nie wiedziałem, że to doprowadzi do katastrofy, do wielkiego kryzysu finansowego, emocjonalnego, kryzysu mentalnego, który rozwalił wszystko. Ale na tamten czas było dobrze. I to jest najgorsze w tej chorobie, że my widzimy, co jest teraz, czyli widzimy, co jest dobrze. Jak ja mam zabrać komuś zabawkę, jeżeli ona daje mu szczęście? Nie jest to możliwe do zrobienia, ale ja tą historią pokażę Ci, że każda kończy się tak samo, bo wiem, pomagam ludziom w ośrodku leczenia uzależnień i wiem, że tak samo podchodzili, w tym samym kierunku szli. Uciekali od bólu poprzez substancje albo uciekali do przyjemności. To są dwa tylko czynniki, dla, dlaczego używamy substancji. Nie ma więcej. Ucieczka od bólu albo ucieczka do przyjemności. Więc ta choroba w tej Anglii bardzo ładnie poszła do góry, ale nie w taki sposób, żeby mnie rozwalić. Podjąłem decyzję, że wracam do kraju, otwieram restaurację, pierwszą restaurację Subwaya w Trójmieście i myślałem, że będzie wszystko pięknie, cudownie, kolorowo i moje życie się zmieni. Moje życie w końcu nabierze kolorów, bo z moją partnerką, którą byłem już kilka lat, dokładnie siedem, wrócimy. E, jeszcze zaszła w ciążę, słuchajcie, no pięknie, cudownie. No. Moja ciężka praca przez te wszystkie lata spowodowała w końcu efekt. Tylko ciekawe jaki. Miałem się hajtnąć, dziecko w drodze, nowa restauracja. I co się zadziało? Wróciłem do kraju, gdzie sobie wyobraziłem i zwizualizowałem piękne, cudowne, kolorowe życie. Wszystko prawie padło. To znaczy, że się rozstałem, zacząłem prowadzić ten biznes razem z moją partnerką i myślałem, że damy jakoś radę. Myślałem, że to wszystko jakoś się poukłada. Myślałem, że jeszcze może wrócimy do siebie. A zobaczcie, jaki jest tutaj zajebisty wniosek. Że my łączymy się w grupie społecznej do tych podobnych osób. Do tych samych osób z tymi samymi problemami, z tym samym podejściem, stylem funkcjonowania, piciem, ćpaniem i rozwiązywaniem problemów. I zauważyłem jedną rzecz na dzisiaj, że mój związek opierał się i rozwijał na bazie uzależnienia, na bazie używek. My bardzo często wchodziliśmy w stan upojenia, żeby nam było lepiej, żebyśmy lepiej ze sobą rozmawiali, ten seks był lepszy, żebyśmy mieli ten sam level rozumowania i funkcjonowania, żebyśmy się tak nie kłócili. I zauważyłem też, że nasi znajomi robili to samo. Zobaczcie, że ten uzależnienie społeczne tu, jak widać, fajnie się rozwijało. Zastanówcie się nad tym, jacy znajomi was otaczają. Co robicie w weekendy? Czy tylko i wyłącznie jedyną rzeczą, która jest, to jest upoić się, naćpać się w weekend i nic nie pamiętać z tego, co robiliście? Zastanówcie się, co wy robicie w czasie wolnym. Czy to są związki, relacje fajne, które mogą opierać się na przyjaźni, zaufaniu, na trzeźwości i wspólnych pasjach, hobby? Zróbcie sobie taką inwentaryzację swoich znajomych. Kto kim jest? Tak naprawdę ile czasu ze sobą spędzacie i jak często jesteście pod wpływem. Bo pamiętajcie, pięć najbliższych osób, które są w waszym otoczeniu, i jesteście blisko z nimi, to wy jesteście tacy sami. Osoby uzależnione są strasznie podatne na manipulacje i mogę powiedzieć to ze swojego doświadczenia. Miałem w życiu taki epizod, który powodował naprawdę bardzo dużo strat mentalnych, fizycznych, psychicznych, finansowych, które do dzisiaj biorę za to odpowiedzialność. I pamiętajcie, że uzależnienie powoduje to, że my tego nie widzimy. Że nami łatwo kierować, nami łatwo e, manipulować, tak jak takie marionetki jesteśmy, ponieważ my jedyną rzeczą, co my chcemy, to się napić albo naćpać. Robimy wszystko, żeby to otrzymać. Zacząłem poznawać różnego rodzaju osoby, które zauważyły, że mam restaurację, zauważyły, że mam problemy, zauważyły też, że chętnie wypiję, chętnie się naćpam, to od razu chciały ze mną zamieszkać, namawiały mnie na różnego rodzaju biznesy, pożyczały pieniądze, wykorzystywały finansowo, a ja się zgadzałem, ponieważ robił jointa. Albo robił kreskę. Albo mówił, to ja dzisiaj zamówię, to ja pójdę do sklepu po alkohol. Jest to bardzo dziwny stan, ponieważ nie dość, że ci się wali życie naokoło, wszędzie, to jeszcze pokazujesz, że poznajesz ludzi, którzy dokładają do pieca, dokładają do twojego plecaka ciężkości tego, który musisz na sobie nosić. I zauważyłem jedną rzecz, że jest mnóstwo takich osób. Mnóstwo osób, które czy świadomie, czy nieświadomie potrafią cię jeszcze wykorzystać, potrafią jeszcze zrobić bardzo dużo e, złego w twoim kierunku. Czym więcej dokładałem sobie do tego plecaka, to więcej piłem i ćpałem, ponieważ miałem o wiele więcej problemów. Więc choroba jeszcze bardziej się rozwinęła, jeszcze bardziej szła do góry, ponieważ nie byłem w stanie wziąć wszystkiego emocjonalnie na swoje barki. Nie byłem w stanie funkcjonować, nie byłem w stanie podejmować racjonalnych decyzji. Alkohol, narkotyki zasłaniały mi rzeczywistość. Czy ja się czułem dobrze? Lepiej, ale niedobrze. W tej takiej szarej dupie, jak się znajdowałem, poznałem ludzi, którzy dali mi jeszcze większą nadzieję, jeszcze większe możliwości, jeszcze większą iskierkę, taką światełko w tym tunelu, które spowodowało to, że mam rozwiązanie, mogę jeszcze wszystko uratować. Jestem w stanie z wszystkiego wyjść. Pewne elementy sobie poogarniałem w życiu. Utrzymałem restaurację, otworzyłem firmę jeszcze jedną, otworzyłem jeszcze jednego Subwaya, zorganizowałem nawet jakiś kapitał, który mógłbym zainwestować. Wtedy nie wiedziałem jednej rzeczy, że już jestem uzależniony. Zapytajcie się, co się staje człowiekiem, który dostaje więcej pieniędzy, który jest uzależniony. Czy choroba spada na dół, jest mniejsza, czy jak ci zaczyna coś wychodzić w życiu, to choroba też się rozwija. Oczywiście to drugie. Miałem takie złudne wyobrażenie, że wszystko się zaczyna układać. Poznałem osoby, które spowodowały, że poukładały pewne kwestie w moim życiu i to było super. Ale nie wiedziałem jednej rzeczy.
Że uzależnienie jeszcze bardziej rośnie. Że już substancja, której jestem uzależniony, jest codziennie. Piję już, ale nie dlatego, że już mam dużo problemów, tylko dlatego, że już muszę pić. Ponieważ jak przestanę, to świat nie ma sensu. Źle się czuję, nie mogę się skoncentrować. Przeszedłem wtedy na narkotyki. Zacząłem na narkotykach więcej wychodzić z domu i działać. Miałem wrażenie, że funkcjonuję, ponieważ rozmawiałem z ludźmi nie pijany, tylko pod wpływem narkotyków. Mogłem podpisywać umowy, brać kredyty, rozwijać się, pożyczać pieniądze dalej. Jak myślicie, co się wydarzyło po bardzo krótkim czasie? Osoba, której bardzo zaufałem, oszukałem jej i na grube pieniądze. Moje życie padło totalnie. Straciłem wszystko. Zostałem sam z tym wszystkim, z tym całym syfie, gnoju. Więc powiedziałem sobie, kurwa, to nie jest życie, w którym chcę funkcjonować. Zacząłem obserwować siebie, jak moje życie wygląda. Wziąłem taki kalendarz na ścianie w dużym pokoju i zrobiłem sobie cały miesiąc, od jeden do trzydziestu. I w dniu, kiedy piłem albo ćpałem, zaznaczałem krzyżyk, bo nie wierzyłem, że jestem uzależniony. Dalej, dalej nie wierzyłem, że jestem uzależniony. Dalej myślałem, że jest wszystko w porządku. I napisałem na tym krzyżyku, że jak znajomi nawet nieraz przychodzili, że czytanie książki. Że jak ktoś by kiedyś się mnie zapytał, co to oznacza, ja mówię, że ja codziennie czytam książkę albo raz na jakiś czas. I słuchajcie, to co ja zauważyłem, było niesamowite. Po dwóch tygodniach zobaczyłem, że tylko jednego dnia nie piłem. Dlaczego? Bo nie mogłem, nie byłem w stanie. Tak się zajechałem przez ostatni tydzień. Mówię, nie, nie, to jest niemożliwe. Zrobiłem jeszcze raz. Zaznaczyłem, patrzę codziennie. Albo kokaina, albo inne narkotyki, albo alkohol. Jak trzeźwiałem, to widziałem, że restauracje padły, jestem bankrutem, wszyscy mnie zostawili, moja matka się stresuje, nie widzę swojej córki, rozpierdol mentalny, nie wiem jak się nazywam, jestem agresywny, wszystkich wkurwiam, sam siebie nienawidzę. Chciałem umrzeć. Centralnie chciałem umrzeć. Tylko mi nie wyszło. Gdzie nie spojrzałem w swoim życiu, na jakąś sferę, to był jeden wielki rozpiździel. Ale taki, że no, nie wiedziałem nawet, jak się za to zabrać. Pamiętam, pojechałem na mojego brata urodziny i jak spojrzałem w lustro, robiąc kreskę mojej matki w toalecie, to jak siebie zobaczyłem, jak wyglądam, to nie uwierzyłem. Nie uwierzyłem w to, co zauważyłem. Wszedłem do dużego pokoju, słuchajcie, i padłem. Jak mnie zobaczyli, zobaczyli, jak ja wyglądam, zobaczyli, ile ważę, zobaczyli kapiący katar pokokainowy, zobaczyli moje, moją twarz. To nie było innej opcji, jak tylko ośrodek leczenia uzależnień. Trwało to Kilkanaście lat zanim się kapnęłem, że jestem uzależniony. Kilkanaście lat do mojego upadku. Gdybym tylko wiedział wcześniej, gdyby ktoś mnie uświadomił, gdybym wiedział, że jest coś takiego jak uzależnienie, bo nie miałem pojęcia, że w taki sposób może zniszczyć swoje życie, może by było inaczej. Jednak słuchajcie, to nie koniec, bo wszystko zaczęło się dopiero po wyjściu z ośrodka. Wtedy zaczyna się rzeźnia, ponieważ jesteś trzeźwy, widzisz wszystkich znajomych, jacy byli, jacy są, widzisz sytuację, którą spowodowałeś ty sam, nie ktoś, ty, bo ja dałem się zmanipulować, to ja piłem, to ja podejmowałem te decyzje, ja jestem pełnoletni i biorę odpowiedzialność za swoje życie, nie wy. Nie mogę powiedzieć, że podpisałem, ponieważ piłem. Nie ma takiego czegoś. To ja dałem się zmanipulować i poszedłem nie w tym kierunku i podejmowałem takie decyzje i biorę do dzisiaj konsekwencje z tego wszystkiego. I tak niestety jest. I słuchajcie, to co się działo później było najgorsze, ponieważ człowieka, który prowadził restaurację, żył na jakimś poziomie, jeździł fajnymi furami, mógł jeździć sobie na wakacje, wylądował u mamy walizką, płaczący, z wielką depresją. Ja nie mogłem wstać z łóżka przez kilka miesięcy. Ja nie byłem w stanie chodzić do sklepu. Ja nie byłem w stanie normalnie funkcjonować. Na tabletkach, psychiatra, zero snu. Nie byłem w stanie nic zrobić. Wróciłem do uzależnienia. Nie dałem rady. Jednak po czterech czy pięciu miesiącach walki z tą trzeźwością, z depresją, uciekłem do używek. Nie w takim stopniu, ale uciekłem ze względu na to, że tamten świat był lepszy niż ten trzeźwy. Bo tam, ponieważ tam byłem warzywkiem chodzącym, a tu byłem warzywkiem niechodzącym. Była lepsza porównanie. Mogłem gdzieś iść, coś załatwić może, zrobić, pojechać, uciec, troszkę mieć przyjemności. Każde wyjście z tego ciągu, które trwało nieraz po, miesiącami, powodowało to, że było mi źle. Było mi bardzo źle, bo nie załatwiasz żadnych spraw. Nic nie robisz w swoim życiu, nie układasz jego. Wszyscy, którzy cię otaczają, mają do ciebie pretensje albo patrzą na ciebie jak na jakąś dziwną postać, której nie rozumieją, dlaczego ty to robisz, dlaczego pijesz, dlaczego ćpasz, dlaczego nie możesz przestać. Właśnie o to chodzi w tej chorobie, że nie jesteśmy w stanie przestać, bo tak jest nam ciężko z tym, jak trzeźwiejemy, jak widzimy ten świat na trzeźwo. Ile przykrości naszym dzieciom zrobiliśmy, ile przykrości naszym rodzinom, ile przykrości przyjaciołom, ile zrobiliśmy szkód materialnych, fizycznych, psychicznych. Nie jesteśmy w stanie patrzeć w swoją twarz. Jesteśmy zniszczeni, zmarnowani, smutni, po różnego rodzaju depresjach, po różnego rodzaju dziwnych schorzeniach psychicznych.
Słuchajcie, ja naćpany, ja widziałem, że mnie śledzą, drony małe. Ja siedziałem po kilka godzin, kurwa, w szafie. W szafie siedziałem, bo się bałem, słyszałem głosy. Słyszałem głosy, jak chodzą ludzie za szafą i mówią, gdzie on, kurwa, jest. Gdzie on jest. Wiecie, co to jest dla człowieka, który, kurwa, jest naćpany? Otwieram szafę, tam nikogo nie ma. Walka, boiler się włączał, to z baseballem stałem po pół, kurwa, dnia. Judasz, po kilka godzin patrzenia, czy ktoś nie będzie przychodził. Śledzenie, paranoję, strach, lęk. Zobaczcie, do czego doprowadza alkohol, narkotyki, do czego doprowadza nasze uzależnienie. Z człowieka, który był ambitny, biegał, latał, chodził, otwierał subwaye, pracował w Anglii, starał się wszystkiego ogarnąć, naprawdę z dużą, wielką motywacją do funkcjonowania życia, z rozwojem swoim, takim podejściem racjonalnym, zdrowym, stał się małym dzieckiem, takim wyrzutkiem, takim najgorszym menelem, który nic nie robił, leżał i nie był w stanie funkcjonować. Pamiętam do dziś, moja matka miała chyba wtedy dwa dwieście renty i my z tej renty żyliśmy. Ja nie byłem w stanie nic robić. Mnie wszyscy ścigali. Od dealerów po banki, po kurwa instytucje, po zusy, usy, wszystko. Kilka milionów strat. Jeżeli ktoś mówi mi, że jego problem jest to, że żona go zostawiła, ja wiem, że to są duże emocje, ale ma pracę, nie ma długów, noż kurwa, zajebiście. To się ogarnij. Tylko jedną rzecz musisz zrobić. Być trzeźwym, a wszystko się poukłada. Moje hasło to jest bądź tylko trzeźwy. Bo żeby być trzeźwym, to trzeba naprawić całe swoje podejście, swoje wartości, swój styl życia, funkcjonowanie, rozmowa z samym sobą. To jest najważniejsze. Rozmowa z samym sobą. Praca nad emocjami, praca nad sobą, rozwojem osobistym, rozwojem fizycznym, zdrowiem. Więc trzeba zmienić tylko jedną rzecz. Całe twoje życie. Żeby być trzeźwym. Myślałem, że już nie jestem w stanie funkcjonować. Chciałem umrzeć. Pamiętam, jak dziś byłem w lesie. Byłem w takiej sytuacji, że zastanawiałem się, czy wziąć się powiesić, czy, czy dać sobie jeszcze jedną szansę. Gdyby nie moja córka, pomyślałem o niej i mówię, kurde, ona będzie miała wtedy to samo. Mój ojciec zmarł, jak miałem dziesięć lat, na raka, a ona będzie miała kilka lat, sześć siedem lat. I ja się powiesiłem, ale ona będzie przeżywać to samo. Ona będzie musiała przechodzić te same życie, te same wyzwania, te same problemy. Pamiętam, jak dziś powiedziałem sobie, okej, nie ma problemu. Zrobię wszystko, ale kurwa wszystko, co w mojej mocy. Czyli dam siebie nie sto, sto pięćdziesiąt procent, żeby wyjść z uzależnienia i naprawić to, co trzeba. Będę tak długo cisnął, aż będą efekty. Będę tak długo szukał rozwiązań, aż znajdę je. Poznam takich zajebistych ludzi, którzy mi odpowiadają. Będę mówił to, co mi leży na sercu, nie rażąc innych. W końcu poukładam, w końcu stanę się osobą, którą chcę się stać, a nie tą, co kazali mi być. W końcu będę robił to, na co mam ochotę i co ja będę chciał robić. Zrestartuję wszystko.
I zrobię tak, żeby było dobrze dla mnie. Zacząłem pracę nad sobą w dwa tysiące osiemnastym roku. Poznałem Natalię. Jesteśmy do dzisiaj razem, sześć lat. Do dzisiaj muszę zmagać się z rzeczami, które stały się w przeszłości i brać za to odpowiedzialność, ale tak trzeba, bo to były moje błędy, to były moje decyzje, więc ja muszę to zrobić, żeby poczuć się lepiej. Nawet jeżeli to będą straszne rzeczy, będę musiał zaakceptować tą sytuację, nieważne co się wydarzy. Dzisiaj pomagam mnóstwo osobom wyjść z uzależnienia, opowiadam moją historię, jestem częścią projektu MyWay'a. W tym roku kończę jedną książkę, stworzyłem dziennik dla osób uzależnionych. Nagrywam takie filmiki, żeby Was inspirować do tego, że z każdej sytuacji można wyjść, że nie ma rzeczy niemożliwych i mnóstwo znam osób, które miały jeszcze gorsze sytuacje, były bezdomne i dzisiaj naprawdę ponaprawiały wszystko, więc nie ma rzeczy niemożliwych, jest tylko Twoja decyzja i Twoje działanie. Ja mogę tylko Ci pomóc, mogę Cię nakierować, mogę dać Ci narzędzia, mogę, możemy porozmawiać na ten temat, poszukać wspólnie jakichś rozwiązań, wyciągnąć jakieś wnioski, ale to Ty musisz nauczyć się życia samym sobą, by wyciągać wnioski, ale pamiętaj, że nie jesteś sam. Jest mnóstwo osób na świecie, które mają podobną sytuację, tylko Ty jeszcze ich nie znasz. Dzisiaj jestem szczęśliwym facetem, szczęśliwą osobą, która ma swoją misję, ma swój cel i najważniejsze, że te rzeczy, które uważałem, że nie są możliwe do naprawienia, te wszystkie elementy, które mi się rozwala-, rozwaliły w momencie uzależnienia, te wszystkie relacje, związki, pieniądze, psychika, to powinno być na pierwszym miejscu, psychika, wygląd, nastawienie, motywacja, samodyscyplina. Całe moje życie, myślałem, że nie jest do naprawienia, wszystko się zmieniło. Ale zrobiłem jedną najważniejszą rzecz w moim życiu. I tego Wam też życzę. Utrzymaj trzeźwość w fajnej motywacji. Wtedy wszystko, i gwarantuję Wam to, wszystko się poukłada. Relacje zaczną wracać, ludzie zaczną Was szanować, zaczniecie poznawać ludzi nie którzy piją, tylko którzy byli w podobnej sytuacji, którzy mają podobne wartości, którzy chcą czegoś więcej niż tylko się napić i naćpać. Wasze relacje z dziećmi będą o wiele lepsze, na innym poziomie, bo one będą widzieć waszą zmianę. Nie będziecie musieli nic robić poza tym, że macie się zmienić sami w sobie, w środku. Kilka miesięcy trzeźwości już powodują rewolucję w życiu. Dlatego też uważać trzeba później, ponieważ jak wszystko się naprawi, to choroba lubi takie sytuacje i ona lubi psuć. Ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni do życia w napięciach, strachu, lęku. Więc podświadomie będziemy do tego dążyć. Nie dajcie się tej chorobie, ponieważ z każdej sytuacji można wyjść. Zawsze są rozwiązania, tylko my czasami ich nie znamy. Zawsze są fajni ludzie wokół nas, tylko po prostu aktualnie nie poznałeś ich. Ja Wam powiem z swojego doświadczenia, że wystarczy nam jedna osoba w życiu.
która zmieni wszystko. Jedna. Nie dziesięć, nie piętnaście, nie dwadzieścia. Miałem tylu znajomych, jak stawiałem kokainę albo alkohol, że ła, bo myślałem, że to są przyjaciele i najbliżsi. A tylko jedną osobę poznałem, która mnie zrozumiała, uwierzyła we mnie. Ja w nią uwierzyłem. Daliśmy sobie ciepło. Daliśmy sobie wsparcie. Jesteśmy przyjaciółmi dla siebie. Spowodowało, że moje życie się zmieniło na sto osiemdziesiąt stopni. Nie dziesięć, jedna. I to sobie zapamiętajcie. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Nie myśl sobie, że wyjście z uzależnienia będzie proste. Ja tutaj będzie kolorowo, cudownie i wspaniale. Nie. Efekty mojej pracy i widzę efekty pracy moich pacjentów są dopiero po roku, dwóch lat ciężkiej pracy nad sobą, nad swoimi zmianami. Ja chcę tylko Ci zainspirować, że ta ciężka praca, ciężka, inna, ma efekty, ale po jakimś czasie. Nie tak jak wziąłeś używkę za jednym razem i był efekt. Nie tak jak wypiłeś alkohol i od razu był efekt. Tu efekty są po jakimś czasie. Po kilku miesiącach, kilkunastu miesiącach dopiero widzisz jakieś fajne efekty. Ale ja chcę Ci pokazać, że dzisiaj jestem sześć lat trzeźwy, pomagam ludziom, zmieniłem zawód, jestem terapeutą leczenia uzależnień, pozamykałem mnóstwo spraw, które były bardzo ciężkie. Jestem, myślę, że fajnym ojcem, z córką się widuję bardzo często. Zaraz będę przyszłym mężem. Ponaprawiałem te wszystkie elementy, które bardzo mnie męczyły w moim funkcjonowaniu i życiu. Poświęciłem na to kilka lat mojego życia, tylko kilka lat mojego życia. Więc czym dłużej czekasz, czym dłużej się zastanawiasz, tym bardziej czekasz na to, że coś się wydarzy, czym bardziej dostaniesz wpierdziel, żona cię musi wyrzucić z mieszkania, musisz stracić cały majątek, musisz wylądować z ma-, u mamy z walizką, musisz mieć zadłużenie na kilka milionów, żeby zrozumieć to. Czy musisz, musisz wylądować na ulicy, żeby zrozumieć to, że nie musisz tego przechodzić, co inni. Słuchaj takich historii jak moja, słuchaj innych i zastanów się, czy to jest ten moment, żeby zrobić w końcu ten pierwszy krok. Pamiętaj, że ta zmiana jest na lepsze, a nie gorsze. I gwarantuję Ci, że będziesz z tego zadowolona, jeżeli konsekwentnie, systematycznie, ambitnie, emocjonalnie zaczniesz to robić. Trzymam za Ciebie kciuki, oglądaj takie filmiki, nie poddawaj się i jestem przekonany, że dasz radę. Wielkie zmiany zaczyna się od małych kroków. Trzymajcie się.